ありがとうございます。ニューチャサニー。
Witamy w Twitchowych wiadomościach, kino nad kinami, afera szponcicielska Lakiego Luka i Suchara, próby oszustwa, gdzie pójdą pieniądze zbierane na cel charytatywny, wielkie wyzwiska, nieuczesana ofiarą ataku w Japonii, turniej Multasa w Cesa Sorsa, to i wiele więcej już dziś. Zaczniemy od paru krótkich newsików, na przykład fakt, że Kukę dwa jeden jeden pięć, a bardziej
Dobra, zamknij... Y Dzień dobry, z tej strony Bartosz Rudecki. Przed chwilą ktoś do mnie dzwonił z tego numeru. Byłem umówiony najprawdopodobniej na konsultację. Czy mogę prosić o kontakt wzrot, zwrot, zwrotny? Nie, nie, proszę pani, nie pamiętam. Ale ja nie mam karty, proszę pani. O, to, to ja mogę podać PESEL, no. Yy, Bartosz Rudecki. Dobrze, dobrze, to, to ja poczekam, poczekam na kontakt, dobrze. Dziękuję uprzejmie. Do widzenia, dziękuję. Dobra, ku... nie mam karty, nie mam nic i muszę czekać na kontakt.
jego album ma dziewiąte miejsce na całym globie. Łotasiet, jest to wyczyn. Gratulacje. Nowy zawodnik na rynku G T R P. Tomek Olejnik pluje na pieniądze widzów i nie chce bajców.
Wystarczy tych bajców, nie chcę tych bajców. Zaraz nie będzie wcale tych bajców.
Gdzie to streamuje chodzące? Nie powiecie mi, że na Twitchu. Proszę. Na Twitchu? Nawet nie podajcie kanału, nie chcę w to wchodzić.
Ja pierdzielę. Czemu ja nie mogę tego zmienić? Nie chcę tych bajców.
No i tak do oporu. Ważne ogłoszenie od redakcji do mieszkańców Piły. W mieście, przy parkach i terenach zalesionych zauważono wzmożoną agresję u dzików. Może być to powiązane z okresem godowym tych dzikich świń. Dlatego uważajcie i dopóki sytuacja się nie uspokoi, trzymajcie się bliżej terenów zabudowanych. Odbyły się pierwsze dwa mecze w turnieju Multasa. Team Suchara starł w pył drużynę Gucia i Dimonza. Niektórzy twierdzą, że to przez to, że Gucio ma zapalenie krtani, przez co źle się czuł oraz nie trenował. Wymówki wymówkami, ale były potężne emocje.
I proszę państwa... Oj, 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 wyłapany!
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a za...
Dzień dobry, panie Bartoszu, z tej strony szpital, ma pan raka. Ale jakiego raka? Raka, raka, raka makafą freestylo.
Nie śmiej się.
Gucio! O, ty cztery fragi zrobił! Suchar! O kur... Jeszcze tutaj schowany! Słuchaj, Gucio z Ace'em! Gucio z Ace'em!
Akcji było serio sporo.
Jeszcze na
Jeszcze nie, ale jeszcze uwaga.
Mam ich...
Na bananie.
Plotki też mówią, że Delord był odpalony.
Tak, mamy to.
Suchar Będzie... Zobacz, odcinają to. to, to wow!
Co? Co? Dwa, pod, podwójny?
A szef drużyny Fiutold Tacikiewicz wyznał, że tęskni za widzami i jak tylko wyzdrowieje, to rusza do streamingu z nową energią.
Było git ze zdrowiem i się po tak w kombo, ale będzie git, nie umiera się od tego. Chwilę jeszcze się pocierpi, antybiotyk zacznie działać, będzie wpyte. Też powiem wam szczerze, że nie widzi mi się taka przerwa od streamów i tęsknię za tym i lubię to robić i kurde, postreamowałbym, ale siedzieć, kaszleć wam w kur... się, bo też przyznam, jestem rozdrażniony tak jako tako, bo cały organizm jest rozdrażniony, to już wolę przawczyć kilka tych dni w domu i jak się wykuruję, to wrócić.
No i przekopę też dostał szachista Rudecki i Gerber. Dostali manto od Ewroniaków, więc czerwona karteczka. No
Kurczę, no daliśmy z siebie sto procent, no.
Ale co tu się dziwić po takich akcjach?
Gniazdo, pod gniazdo. Bartek, kontrolujesz tam sprawę?
Tak, tak.
Przy czerwonej, przy czerwonej. Nie mogę się pierwszy. Dawaj go.
O kur... A nie, to jest Paniola, kurwa. Ja...
Dziś grają Team Graf na Team Nitro i Team Junk Multi na Team Shelly. Będzie się działo, fajnie się to w sumie ogląda. Dzisiaj pewnie gwiazdą będzie Kamil Kowal z drużyny Grafa. A my lecymy dalej do szponcicielskiej dramy. Jak wspominaliśmy ostatnio, Suchar miał streama charytatywnego z Mamutem i Lakim Lakiem, na którym uzbierali siedemnaście tysięcy na pilną operację oczu żony Lucky Luka. Wydarzyło się jednak coś dziwnego. Zaraz po zakończeniu streamka charytatywnego streamer zakupił kartę graficzną GeForce R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt, która kosztuje trzy tysiące dwieście złotych. Suchar skomentował klipa na Xie oraz wypowiedział się na streamie Pawła Delorda Szabli.
W każdym razie, jak ktoś z tobą rozmawia i mówi ku... ci o żonie, a jednocześnie ci mówi, że jest ku... ma jakieś długi i jakieś długi spłaca i nagle widzisz, że kupił sobie ku... kartę za sześć tysięcy złotych, a jednocześnie na streamach mówi, że nie ma ku... kasy na bieżące opłaty, no to coś jest ku... nie tak. No, je, no jest jakiś szpont.
No jest coś, no nie no, to nienormalne, no tak.
Nie no, ja po... nie no, to nie ma czego współczuć. Ja po prostu powiedziałem, że przecież jak będzie jakiś szpont, to że kasa pójdzie na jakiś inny cel charytatywny i tyle.
No dobra.
Cel charytatywny kur... zaraz będzie moją kieszenią.
Niepocieszony Lakilak, oskarżony o szponcenie, nie przebierał w słowach.
Teraz widzicie, k***a, jaki to jest kur... drań pier... Nie chcę cię kur... suchar znać, ty k***a, ty Ja mam odłożone od swoich widzów, którzy wpłacili mi, kurwa, szczęście na konto sześć tysięcy osiemset złotych, kurwa, na leczenie mojej żony. Cię suchar.
Czując szpont z kilometra otwarcie powiedział widzom, że będzie robił zwroty donejcików.
Eee, no dobra, no co? No to wysyłamy na pieski? Jak ktoś chciał w donajcie pieniądze i po prostu chciałby zwrot, to napiszcie do mnie maila, Instagrama z dowodem wpłaty na dono i ja, ja, ja z wielką chęcią ześlę każdemu. Każde pięć złotych, jakie tylko było, jak było.
No i dlatego musiało dojść do debaty na Discordzie. MacKyler twierdził, iż kartę kupił z własnych pieniędzy, a te ze zbiórki pójdą na żonę.
Na zabieg oka. U mnie co się nazbierało, okej? U mnie. Tylko u mnie. A tamte pieniądze to są pieniądze życie i ten. Ja powiedziałem sobie tak, bo ja kiedyś powiedziałem, że jak będzie trzeba, to dołożę. Dołożę w sensie takim, że nie kurwa wszystko z jedzenia i najlepiej nie żryj nic, kurwa.
Dziękuję B G T, Epic S N.
Wszystko z rachunków i najlepiej prądu nie miej i nie streamuj, kurwa. Wszystko z tego i z tego i z tego je, bo nie wolno, bo przecież zdrowie ważniejsze. Tylko ja mam kurwa środki różne. Ja mam środki na rozwój kanału, tak jak ty. Mam środki kurwa na to, tak jak ty, bo tu jest ten cel. I mam środki na jedzenie, kurwa. To jest podstawa egzystencji.
Dziękuję kiełbasa chrupiąca.
A ludzie, kurwa, człowieku sobie wymyślili, kurwa, że ja przedłużyłem zdrowie Agnieszki nad kartę. No wyobrażasz sobie, kurwa, gdzie jeszcze powiedziałem, że mam, kurwa, luźne jeszcze środki w innym miejscu, bo mam oddzielnie te kwoty.
Ogólnie serio całość się nie kleiła zbytnio, astygmatyzm i nadwzroczność. Więc widzowie byli podejrzliwi i grzebali w sprawie, przeszukując internet, kliniki, patrząc na ceny zabiegów korekcji wad pani żony i tak dalej. Na jaw wychodziło, że dużo klinik oferuje taki zabieg i nie jest on aż tak drogi, jak pierwotnie zakładano. Wiadome było jedno, ktoś tu szponci.
Przecież, kurwa, człowieku, to wszystko idzie na leczenie, kurwa, na oczy. No to jak, kurwa? Ty serio mówisz? No widzisz, że gadam z Sucharem. Suchar się z niczego nie wycofał. Tu poszła drama, afera spowodowana przez hejterów, spowodowana przez ludzi, którzy chcieli, kurwa, zaszkodzić. Ty naprawdę, kurwa, tak uważasz?
Nie, jakby ja już powiedziałem, ja powiedziałem publicznie, że jak ktoś się czuje oszukany, to może do mnie napisać i na pewno to z donate'ów, na przykład jak ktoś wysłał donate'a, to ja zwrócę, to na sto procent, bo kto, bo niektórzy...
Przecież zobacz. Nie, no dobra, ale chwila, nie, no bo tutaj, kurwa, no bo tutaj pisze, że y, napisał. No ale to po co wysyłasz, kurwa, a potem piszesz, że to jebiesz?
Ostatecznie okazało się, że pan Igor ma aniele serce i nie chciał, żeby pani żona oślepła, a ona w dupie miała swój zabieg i całą zbiórkę. Pojechała se robić włosy do Warszawy.
No zadzwonić ciężko na odległość, to ma
Reagować.
Tak, że ja muszę iść, bo mam farbę na włosach.
rację.
Czy ty łapiesz?
A chuj tą farbą, kurwa, twoje oczy, a ty o farbie mi pierd...
No
Będę wyglądała, bo mi wyjdą wszystkie włosy, super. I czuły.
Z włosami, kurwa, byś oczy miała dobre.
No i spektakl ogólnie miał narrację, jakoby to żonka naszpąciła.
Grają, a ty im się każesz jeszcze dowiadywać?
A co?
A.
To mówię ci, a nie, ty...
Jaja sobie robisz?
Też mam.
No mam dosyć i się rozłącza, nie no weź wypier... Ża żart. To nie jest kurwa do żony.
Dał, dał
Ale patola bita, nie, przysięgam.
kartę graficzną wyżej w priorytetach od k***a oczu, a ona dała farbę do włosów na oczy.
Kobieta, to są wszystko skutki Leki, które ona bierze, są silne i te leki powodują skutki uboczne. Mogą powodować, dlatego ona...
Suchar do samego końca nieco podejrzliwy, ostatecznie pogodził się z Luckym Luckiem, który orzekł, iż kartę zwróci, co się swoją drogą nie udało.
No tak, no, słuchaj.
Na dzisiaj to koniec. Jutro kolejna część
Lucky Luke, mogę odkupić od ciebie kartę graficzną. Oficjalny statement. Nie, serio, potrzebuję.
telenoweli.
Ale, ale ja chcę znać między nami, kurwa, y, czy ty jesteś na mnie za to obrażony.
No, obrażony nie jestem, bo się tyle odpierdoliło emocji, że już dla mnie to jest zabawne.
Czy, czy wybaczyłeś mi, kurwa, mój ruch?
Widzowie w większości nie uwierzyli w opowieści Luckiego Luka, a detektyw Szczurlok mówi, że po głosie co najmniej pięćdziesiąt procent wypowiedzi to szpont. Kontynuacji dramy jednak, tak jak mówi Suchar, nie będzie. Po paru godzinach w nocy Lucky Luke połączył się ponownie z Gołtrym Gołtarem i oświadczył, że całkowicie chce się wycofać i odciąć od zbiórki. Poradzi sobie sam w swoim czasie i pochwalił się też, że dostał K C I P na Kiku.
To się właśnie stało, wydarzyło już. Ważne, że w tym wzięła czy nie wzięła udziału karta graficzna, to już ma mniejsze znaczenie. Ja się z tego wycofuję. Chciałbym, żebyś oczyścił się kurwa, z tej zbiórki jak najszybciej, kurwa, panie kolego. Oddaj to, co masz, chcesz, czy to, co powinieneś, co uważasz za stosowne, zrób. Ja po prostu nie chcę. Chciałbym, żeby między nami relacja jako streamerami została czysto streamerska i tylko chciałbym cię naprawdę przeprosić za to, że zająłem ci twój czas.
No szczerze, jakby się Lucky Luke nie tłumaczył, to chyba logicznie może chłop zrozumieć, że z perspektywy widza to wygląda jak zimna i perfidna próba oskrobania suchara bez skrupułów z kasiory. Najpierw telefony, że zbiórka jest pilna i wzrok partnerki wisi na włosku.
Nie znam jednego normalnego człowieka, który by mówił, że pilnie potrzeba operacji dla żony i jednocześnie by wydawał trzy tysiące na nową kartę graficzną.
Potem stream charytatywny, a potem niefortunny timing kupna karty graficznej i nieścisłości z żoną, która robi sobie włosy w Warszawie i ma wy- na operację. No niestety nie chcemy oskarżać, ale pół internetu miało pompę z tej szponterskiej afery i z trzeciej osoby wyglądało
Dziwna, dziwna sytuacja. Jeżeli chcecie poznać mój statement, to go nie poznacie, bo mam to w dupie.
To jak próba wyłudzenia kasy. W sumie dobrze Lucky Luke postąpił, rezygnując ze wsparcia i kompletnego odcięcia się od zbiórki. Nie trafiła do niego ani złotówka, jest on czysty i na przyszłość takie akcje trzeba organizować czarno na białym. Dokument od doktora, wycena zabiegu i dopiero robimy streama, tak żeby nikt już nie naszpącił. Historia zakończyła się happy endem, streamerzy są pogodzeni i można dramę zapomnieć.
Dziękuję, Pukej, za suba. Ciebie.
Silne. Z ostatniej chwili Aleksander Random Bruskardaś pod natłokiem ciągle rosnącego hejtu ma do przekazania orędzie do hejterów.
Dobra, typie. Solo? No dawaj, no dobra, soluwa. O! Nagle jestem otoczony przez czterdziestu twoich kolegów. No, jesteś lepszy. G G, W P. Nikogo nie ma. Już się zamachuje. Chłop się zamachuje, a nagle czterdzieści jego kolegów, kurwa, nie napier...
No i co tam słychać w Japonii? Diables nadal ino żre frytaty w McDonaldzie.
Tutaj do zestawu, jak bierzesz e, pak zestaw.
G G.
Ale no są też inne dziwne przebieranki z Emilem.
Dawidku? Nie, ja dziękuję, ja dziękuję, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę.
A nawet przyprawianie rogów dla Diablesa w barze dla mięśniaków. Gdzie normalnie se kulturysta robi pompeczki nad Karoliną?
Ja to wybierałem, więc jestem sam sobie winny.
Giga zboczone.
Streamy są na razie z Tokio. Ekipa zwiedza miasto i odwiedza różne restauracje i atrakcje typowo miastowe. Jak to na I R L-ach, są też inne różne dziwne szoty, jak na przykład Japończyk atakujący turystów jakimś wirusem. Tak, dokładnie tak. Zobaczcie na klipie, jak...
Wam się, kurczę, widzowie, troszeczkę już po w głowach od internetu i nazywacie k***em każdą osobę, która żyje w zdrowym związku, a <laughs> każda osoba, która jest popolona i zje dla was sigiemką. Autentycznie. Chyba że trolujecie. W momencie, kiedy trolujecie, to okej. Ale naprawdę momentami mam, mam mieszane uczucia.
Se chłop idzie i specjalnie zdejmuje maseczkę, żeby kichnąć na nieuczesaną.
Znaczy jak długo wytrzyma? Eee, najwyżej u tych Mejdo pod, podłączy się do ich Wi-Fi i go...
Ktoś tam nakichał chyba.
No właśnie tak było,
Ty, ktoś tam nakichał. The fuck?
Co to było? Wy widzowie widzieliście? No...
W ogóle to jest chore w Chinach i w Japonii i w Korei. Głównie w Chinach w sumie. Że oni mają takie... Zakorzenione mają to w naturze, że można bekać, pierdzić i kichać publicznie i nie ma takiej kultury zasłaniania twarzy czy wstrzymywania bąków. Normalnie chłop idzie, chce mu się kichnąć, to se kicha.
To był atak biologiczny. Bro, nie do
Oby wrócili cali i zdrowi, ani nie przywieźli kolejnej zarazy jak ekipa koreańska. Więcej Japonii w kolejnym odcinku. No i co? To tyle na dziś. Dzięki za Dono i Naraesa.